Siemanko kochani widzowie, tym razem nagranie, w którym znaleźliśmy ducha bardzo aktywnego, bardzo gadatliwego, a na końcu okazało się, że wystrychnął mnie na dudka. Zapraszam was serdecznie do tego materiału. Hello. Hello Willow.
Check the equipment before investigating, and remember to check the whiteboard for help.
John Brown. John Brązowy. To on dopiero w kibelku będzie. Znajdź dowody zjawisk paranormalnych.
The ghost here seems to be linked to a cursed object.
Czujnik kadzidło.
Go and take a closer look. Maybe using it will help your investigation.
John. John. Szalony Johnny. Hum, Music box. Wiecie, że najśmieszniejsze jest to, że przed update'em ostatnim non-stop trafiałem na karty Tarota. Teraz nie mogę trafić. Nie ma kart dla szefa. <laughs> A skąd mam wiedzieć, czy rzeźnik? To jest John. Hello? Fuck. Nice skull. Hello, ghost. John Brown. John? Oh, I can hear that. Huh? On the phone. Right here. Boom. Wiem, co tam napisałaś, Lenka. Czytałem. Co zrobić, żeby przestać się bać chodzić samemu po domu w Phasmo? Żeby przestać się bać chodzić samemu po domu w Phasmo, trzeba dużo grać w Phasmo i wiedzieć, czego można się tam spodziewać. Jak wiesz, czego możesz się spodziewać, to nie możesz się bać tego, bo to jest oczekiwane. Tak myślę. Mówiłem, że John Brown będzie w kibelku. No bo to jest ducha, tak. Czacha ducha. Czyli będzie bez głowy jeździec. Chyba że będzie tutaj. No Orbis. Orbis here? Maybe. No. No.
Może też czasem być tutaj, bo... Bo... Te? Te. <laughs> Okej. Nie ma fingerów. Eee, pozbierać po obiedzie się nie ma. Fasolkę po bretońsku jadł. Zero słowa otuchy, a no a co? W sensie co? Że z tym, co zrobić, żeby przestać się bać? No a co innego można zrobić? Nie da się nie bać do końca. Ja sam się wystraszę czasem, jak mi wyskoczy. Farfocel, no. Freezing. Where are you? Are you here? Are you close? Are you here?
I'm here.
How old are you, John?
Old.
Ugh. Old John Brown. No to co, będzie mimik? To orby by musiały być. A jak nie? A! But where is my fucking photo? Come. No. John, stay there. Don't move. Gdzie ją rzuciłem? Ha. Dobrze, jest git. Rzeźnik. No ciągle rzeźnik, no. John Brown. To poszedł sobie stąd? Nie, jest tu. Um. <clears throat> Hmm. Mam złe przeczucia. Spodobał mi się jego głos. No tak. Mam dwa dowody. Ale Mimik to jedyny duch, który ma dodatkowo, poza dwoma dowodami, ma zawsze orby.
Patrz, jak sobie weźmiesz. Mimik. Ma trzy dowody. Spirit Box, odciski i mroźne. A jako słabość ma w kilku raportach odnotowano orby w pobliżu naśladowców. Spyta się, czy lubi Lenkę. <clears throat> Jestem z... Ja się zastanawiam przede wszystkim, czy on lubi mnie. Jesteś tu? O, był tam. Where are you? Are you my friend? Are you friendly? Do you like Lenka? Nie lubi cię! Nie, nie lubi cię, ewidentnie cię nie lubi. Nie lubi Lenki. Wspomniałem o tobie i już się zdenerwował. I to tak ostro się zdenerwował. Dobra, jakie mamy possibilities? Twins Onryo Mimic? To Onryo, nie? Easy. Chyba. Chyba easy, tak myślę. Hm. Możemy zrobić... Możemy zrobić łatwy, prościutki teścik na, na pana Onryo. <laughs> O, wywalił korki. How old are you? Where are you? Are you here? Are you here? Tutaj jest. Are you here? Do you like Lenka? Do you like me? Are you friendly? Are you friendly? Nie, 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 nie. Dobra. Robimy test na Onryo. Jesteśmy prawie na full sanity. Jak zgasi tę świeczkę i będzie huntował, To będzie Onryo. Atak. Attack. Czyli, a tak, jestem. No zdmuchnij tą świeczkę. A! Pilnuję kuchni, co? Zobaczcie, jak pilnuje. No dobra, skończ już. <laughs> On cały czas tam stoi. <laughs> Zdmuchnął mnie. No zdmuchnij tą świeczkę. mister Onryo. Hello? John? Może się wstydzi dmuchać, jak patrzymy. A po co mam przekląć? Hello, ghost. Lenka's asking about you. O! Ty! Zadziałało! On cię nie lubi. On cię ewidentnie lubi. Będzie atak, czy nie będzie? Będzie, czy nie będzie? Huh? Maybe not? Hmm. Hmm. Tylko że to wyznacznik też nie jest, nie? Bo Onryo może użyć tej swojej zdolności. Nie musi. He? Gdzie ja w ogóle mam aparat? Może bym porobił jakieś zdjęcia? Uff. A nie tak łażę bez sensu tutaj?
Hello? Nie wiem, co to było. Strzeliłem na ślepo. Jest interakcja. Chcecie zobaczyć jeszcze raz tego? Rzeźnika z zatoki? Możemy zrobić ten. Możemy zrobić... To będzie bardzo niebezpieczne. Będzie bardzo głupie. Już, już ja wiem o tym. Czekajcie, jak zamknę tu drzwi? Tutaj? Czekaj. Przyjdzie? Tylko niech drzwi otworzy. Bo jak nie, to ja umrę tutaj. Idzie. Ale ja głupi jestem. Czemu ja zamknąłem te drzwi? Nie przyszedł. <laughs> Ślepy. Idzie. <laughs> Nie przyszedł. Excuse me! I'm here! Olał mnie. Aczkolwiek... Aczkolwiek... Czy to był Early Hunt? Nie, Music Box. Dobra, Music Box nas za zabił. Zabił nasze sanity. Mm. I don't know. I don't know. No stawiam Onryo, no bo Twinsy no nic nie wskazuje. Orbów nie ma. Yy, idziemy jeszcze, zrobimy sobie foteczkę. Tam jedną czy dwie. La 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 la. La. La la la. La la. Ops. Oj. Oj, go tu nie ma. Where i, where is he? O! O! Przecież w las. Daj mi tą ufałkę. Okej, a aparat? Mhm. Nice. Świetnie, Daruś. Bardzo ładnie. Nieźle to ogarnąłeś. Ach, tu jakiś leży. O. A, mhm.
Dobra, idę po więcej soli, będzie łatwiej. Yy, no, byłem zajebiście przygotowany. A zawsze ludzi hejtowałem. Jak wysypywali sól i nie mieli na przykład ufałki, nie? Mówię, ja pier... Mówię, na chuj to wysypujesz, jak nie masz, nie jesteś gotowy do robienia zdjęć. O, bo myślałem, że ty miałeś, nie? A czemu tak myślałeś? No nie wiem. <laughs> Takie gadki były. Mhm. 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 E, znowu nie mam aparatu. Tu, pyk. Hello. Hello, John? John? Where are you? Where are you? Are you friendly? Are you tall? Are you friendly? Do you like me? Do you... Leave me alone. Taką ścieżkę sobie zrobił do mnie. Goodbye, John. Dobra, idziemy stąd. Johnny Travolta. I wszystko mamy? Nie wiem, no. Wszystko wskazuje na Onryo. To co? Lasta zrobimy, nie? Ostatnio sobie zagramy. Może Graftona. Na do widzenia i kończymy tą imprezę.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Twinsy!
Aha. Aha. Mm. A ciekawe, nie? Ciekawe, gdzie w takim razie był ten dubel. Musiało... Wiesz, ja wiem dlaczego. W takim wypadku jest jedyne wyjaśnienie tego takie, że dubel najpierw główny duch był w kuchni, a dubel był w holu, a później główny duch poszedł do holu. Bo najpierw freezing był w kuchni, a tylko główny duch może dać freezing. Dubel nie może dać freezingu, więc się przeniósł do dubla, co jest bzdurą. No i nie mieliśmy twin interactions w ogóle, nie? Szok. No nic, ale to jest nightmare. Zawsze powtarzam, nie zawsze można mieć rację. Tak jak tutaj. Jak sami widzieliście, Nightmare Mode rządzi się swoimi prawami i nie zawsze mamy stuprocentową pewność. Ja wydawało mi się, że ją mam. Jednak okazało się, że po prostu twinsy zmyliły mnie. Wydawało się, że to jeden duch, który roamuje sobie pomiędzy kuchnią, holem, a powiedzmy living roomem, a jednak był to, był to brat bliźniak, tak? Twin, yy, który przebywał bezpośrednio obok Ghost Roomu. Nie da się czasami tego racjonalnie wyjaśnić, nie da się na to wpaść w trakcie gry, dlatego też Phasmophobia jest tak ekscytująca. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zapraszam do komentarzy, subskrypcji, łapek w górę, a także na kanał na Discordzie, do którego link wklejam poniżej. Dziękuję serdecznie i trzymajcie się do następnego razu.